Promień okręgu opisanego na trójkącie równoramiennym o kącie między ramionami 30 stopni jest równy 6 cm. Oblicz wysokość trójkąta wychodzącą z wierzchołka kąta 30 stopni. To jest takie dosyć ciekawe zadanie, bo najczęściej jak mamy trójkąt równoramienny i na trójkącie równoramiennym jest opisany okrąg, to korzysta się tutaj z takiego wzoru, który pokażę później, ale tutaj, żeby skorzystać z tego wzoru, to musielibyśmy mieć wszystkie boki tego trójkąta. A tutaj mamy tak naprawdę tylko promień podany tego okręgu opisanego na tym trójkącie, no i tylko ten kąt. No i wiemy, że on jest równoramienny i nic poza tym. Tutaj właściwie źle zaznaczyłam, bo jeżeli równoramienny, to tutaj nie powinnam zaznaczyć, że te boki też są równe, że ten bok, tak? Bo tak jak takimi kreseczkami się zaznacza równe boki, to by wynikało, że to jest równoboczny trójkąt, a to nie jest równoboczny, tylko równoramienny, więc te kreseczki dwie powinny być tylko przy ramionach. No i to jest takie wyjątkowe zadanie, na które trzeba uważać, jak traficie na podobnego typu zadanie, bo je się robi takim specyficznym sposobem, bo tutaj jak sobie dorysujemy to promienie, tak jak już na tym drugim rysunku, to można zauważyć, że jak mamy tutaj ten kąt, to ten kąt będzie kątem środkowym, prawda? I ten kąt środkowy jest oparty na tym samym łuku, na tym tutaj, co ten kąt, który jest kątem wpisanym, ten 30 stopni. Ten pomiędzy ramionami tego trójkąta, to będzie kąt wpisany, oparty na tym samym łuku, co ten kąt środkowy, więc ten kąt środkowy będzie musiał mieć 60 stopni. I ta odległość tutaj, ta część tej wysokości, której długość musimy policzyć, to tutaj ta długość to będzie promień, więc tutaj wiemy, że to będzie 6 cm. Natomiast ten odcinek, którego jeszcze szukamy, oznaczymy go sobie na czerwono, to będzie odcinek x, to ten odcinek to będzie nic innego jak wysokość tego trójkąta równoramiennego, tak? Więc teraz jak policzymy wysokość tego trójkąta równoramiennego, no to dodamy do 6 i to będzie wysokość tego naszego wyjściowego trójkąta równoramiennego, którego mamy policzyć promień okręgu. A nie, którego mamy policzyć wysokość, tak, tego trójkąta, tego wyjściowego, co było narysowane na początku. No to możemy sobie, żeby wyliczyć tą wysokość, na przykład podzielić ten trójkąt równoramienny na dwie części. To wyjdzie nam taki trójkąt prostokątny. Wiemy, że jak trójkąt równoramienny dzielimy, że mamy wysokość tego trójkąta równoramiennego, to zawsze ona dzieli ten trójkąt równoramienny na dwa trójkąty prostokątne i ten kąt pomiędzy ramionami, jeżeli jest równoramienny, też dzieli na dwa równe kąty, czyli tu będzie wtedy 30 stopni, tutaj będzie ten promień, czyli 6.
No i teraz z zależności miarowych w trójkącie prostokątnych o kątach 30, 60, 90 będziemy wiedzieć, że jeżeli przeciwprostokątna ma 2a, to ta przyprostokątna przy 30 stopniach ma a pierwiastka z 3, czyli 3 pierwiastki z 3 będzie równa ta przyprostokątna przy 30 stopniach. To wynika z tych zależności w trójkącie prostokątnym z podstawówki. Można sobie też to wyliczyć na podstawie na przykład kosinusa. Zapisać sobie na podstawie funkcji trygonometrycznych, że na przykład kosinus 30 stopni to jest x do 6 i zapisać, ile ten kosinus 36 stopni, ile ten kosinus 30 stopni jest równy, czyli że to jest pierwiastek z 3 na 2. No i z tego równania też nam wyjdzie, że ta przyprostokątna przy 30 stopniach to jest 3 pierwiastki z 3. No i jak już mamy tą przyprostokątną przy 30 stopniach, no to to jest ten odcinek x, który szukaliśmy, który był szukany, więc cała ta wysokość tego trójkąta równoramiennego wyjściowego, no to będzie to 6 plus ten szukany odcinek x, czyli 3 pierwiastki z 3, czyli wysokość to jest 6 plus 3 pierwiastka z 3 cm tego trójkąta równoramiennego.